z, moi, z moich takich, yy, można powiedzieć, sukcesów, yy, to zauważyłem, że wydaje mi się, że jestem bardziej skuteczny, bo więcej pytań <laughs> zadaję, słuchajcie, i mam osobę, która naprawdę, nie chcę opowiadać całej historii, ale mam serwisanta do pieca gazowego, gdzie w zeszłym roku ogólnie rozmawialiśmy o zdrowiu, wysłałem mu film z wirtualnego prezentera Dzień i Noc, obejrzał go tam, widziałem kilka minut, później się nie odezwał i tak minął rok i w tym roku znowu zapytałem się o zdrowie <laughs> i sam mi się otworzył, że nie ma pomysłu, ma problemy z układem moczowym, z nerkami i tak dalej. Zapytałem się jego, czy chce informację. No powiedział mi, że tak. No to poproszę o numer telefonu, adres mailowy, wyślę panu informację i powie mi pan, co pana zainteresowało. I zobaczyłem, że obejrzał. Umówiliśmy się, że my się dzwonimy, po czym nie zadzwonił. I słuchajcie, dzwoni po miesiącu, bo ja tam mu się przypominałem, że yy, przypomniało mu się, jak ta choroba wróciła, czyli nasiliła się, tak? I on by chciał skorzystać. No to co? No to zróbmy tak. Ja panu wyślę link, gdzie pan się zaloguje, tam gdzie ja kupuję produkty, bo jest najtaniej. No mówi, to dobra. I wysłałem mu link, wysłałem mu filmik z wirtualnego prezentera, jak się zalogować i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, znowu, gdzie kiedyś od razu bym sobie myślał, o pewnie gdzieś kupił ze strony i tak dalej. Ja robię tą metodę taką, że ja nie daję po sobie poznać, że mi zależy bardziej, tylko jemu powinno zależeć, ale przypominam się, nie na zasadzie telefonów, dręczenia, tylko es em es-kiem. Panie Piotrze, czy udało się panu zalogować? Miał pan do mnie zadzwonić? Tak, dzisiaj będę do pana dzwonił. I znowu mija dwa tygodnie i on nie dzwoni. I wysłałem mu ten filmik mm, Kadłubiński, dobrze mówię? Od czego zależy nasze zdrowie?
Edmund Kadłubiński, ten piętnaście minut o zdrowiu.
O, tak, od czego zależy nasze zdrowie. I nie zdążyłem wysłać es em es-a, on do mnie dzwoni. I mówi, panie, panie Zbyszku, miałem się logować, natomiast coś poszło nie tak. No to jak mogę panu pomóc? A może byśmy się spotkali? I dzisiaj jestem umówiony z nim na spotkanie, żeby pomóc mu się zalogować. E, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, to co ty mówisz. Wracam do moich klubowiczów, gdzie klubowiczka chciała, najpierw wzięła ode mnie, kupiła chlorofil, potem się zalogowała, ale też jej opowiedziałem o produktach, ale nie, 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 ona nic nie będzie proponować, nic. Co się dzieje? Patrzę, robi kolejne zamówienie, ale najpierw pyta się o chorobę i tak dalej, co na to, to. Słuchajcie, yy, zrobiła w ciągu jednego okresu rozliczeniowego yy, zamówienie za ponad tysiąc punktów.
Teraz zrobiła za dwieście punktów, ale sama mnie się zapytała, bo zapytałem jej się, czy chciałaby otrzymywać gratisy. Nie, nie, to ją tak nie interesuje, ale niech pan wyśle. Wysłałem jej film z wirtualnego, jak można otrzymać korzyści z zostania klubowiczem. Zrobiła za dwieście punktów zamówienie i zapytała się mnie, a co ona by musiała zrobić, żeby dostać za yy, jakby gratis. Czyli jak domówi pani za trzysta punktów, dostanie pani ten. I domówiła. Czy, czy interesuje ją zdrowie, czy chciałaby pani jakiejś informacji więcej? Tak, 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 tak. Wysłałem właśnie konferencję zdrowia doktora Kardasza z Rzeszowa. Obejrzała całą, słuchajcie, wysyłajcie z wirtualnego, bo widać od początku do końca, obejrzała i mówi, chcę więcej. A i, i powiedziałem tak, a czy gdyby było takie spotkanie na żywo, czy chciałaby pani, żebym panią zabrał? No pewnie. A miałaby pani jeszcze kogoś? No pewnie. I mam dwie osoby, które zabieram do Gdańska, tak? Które <laughs> będzie to spotkanie ten. Oczywiście spotkam się jeszcze z nią. W międzyczasie e, fajna taka wesoła osoba i naprawdę z przejściami, bo miała guza mózgu, miała duże wyzwania z chorobą. E, w międzyczasie, słuchajcie, jest główną księgową w G S-ie, awansowała na pozycję prezesa, bo prezes się zwolnił i potrzebuje naszych produktów, tej energii. Zaproponowałem ProRelaxin, bo się denerwuje, tylko większej ilości i tak dalej. Drugą osobę, którą zalogowałem, to jest kolega z morsowania. Kolega, to co powiedziałem kiedyś na to badanie i tą osobę i tego kolegę wysłałem do Agnieszki Chudzińskiej, do Bydgoszczy na to badanie biorezonansem, gdzie tam ona po prostu mówi o pasożytach, jak się pozbyć pasożytów. I ona też tam proponuje, jeżeli są naprawdę duże wyzwania, to tym, tymi zabiegami swoimi, natomiast one, i ona też to potwierdza, że one nie wszystkie pasożyty usuną i nasz Boleris jest idealnym produktem i chlorofil do tego, żeby usunąć te mniejsze pasożyty z organizmu. I teraz też mam klubowicza, który tak, kupił za trzysta punktów, nie interesuje go, żadne gratisy nie interesowały, jakby on nie chciał kupować, on tylko to i to. Ja mówię, okej, zacznij sobie próbować i ten. Chcę schudnąć, zaproponowałem mu ProSlimer, ale też te nasze e, Slim Shake, e, żeby zamiast kolacji wrzucał sobie to. No on tam jakieś diety chciał i tak dalej. Ja mówię, ale jakie masz efekty? Ale sam mnie się zapytał przy morsowaniu, to co ty tam pijesz takiego? I to co mówisz, Darek? Jeżeli my zamienimy swoje produkty, to my nawet nie będziemy musieli tego jakby komuś proponować, to ktoś będzie nas pytać, Co ty masz w tym, co ty pijesz takiego, tak? I ja mówię, słuchaj, ja piję akurat białko. Białko podczas treningu, które uzupełniam, żeby miał siłę, żeby miał mikroelementy i tak dalej, i tak dalej, tak? A słuchaj, a czy coś jest na odchudzanie, czy tamten? Słuchaj, jak chcesz informację, to ci wyślę, będziesz chciał, to ci powiem, gdzie kupić i tak się zalogował i tak dalej. I słuchajcie, mija miesiąc, patrzę, że nie robił aktywności. Dzwonię do niego, jak się czuję, ja mówię, nie byłeś na morsowaniu i tak dalej, no bo jestem przeziębiony. No to ja do niego, ale słuchaj, ale to zwiększ sobie dawkę tego Bolerisu, no ale ja już nie mam i nie wiem, jak zamówić. Bo ja mu to pierwsze zamówienie robiłem i tak dalej. Słuchajcie, no to zróbmy tak, ja, to ja ci pożyczę, bo mam, czy chcesz, żebym ci pożyczył witaminę C i Boleris, zrobisz zamówienie i mi oddasz. Okej, ale to pomóż mi zamówienie zrobić. Także podjechałem do niego, zrobiliśmy zamówienie, zrobił za czterysta punktów, podpowiedziałem mu, jak zrobi za pięćset, to dostanie w gratisie, jak zrobi kolejne, też dostanie w gratisie moją krew i chlorofil, a za czwartym dostanie dzień i noc. To jest petarda, po prostu opisałem mu wszystko, zrobił zamówienie za pięćset punktów, codziennie go motywuję do tego, żeby obejrzał, bo mu też wysłałem, od czego zależy nasze zdrowie, zabiegany gość, kasy ma tyle, biznesu ma tyle, po prostu wiecie, trzeba czasami taką osobą się zaopiekować. Już mi wysyła filmiki, jak on mrozi wodę i robi tą wodę właśnie ze szkła. Kiedyś nie pił w ogóle wody. Wysłał mi właśnie zdjęcie. Ja i mówi, musisz mnie kopać po kostkach, żebym obejrzał ten film. No i pytam się jego, obejrzałeś? No jeszcze nie do końca, ale coś tam. Mówi mi, to musisz mi przypominać i tak się wymieniamy te informacje, ale też go troszeczkę edukuję i też mu zadałem pytanie, czy jakby była taka konferencja zdrowia, czy chciałby w niej, w niej uczestniczyć, czy chciałby, żebym mu o niej powiedział. On mówi, czemu nie? Nie obiecuję, ale jak będzie, to być może się wybiorę z tobą. Także to jest to, co jakby z ostatniego tygodnia, natomiast spotkałem kolegę też jeszcze ostatnio i też Dorysiowi mówiłem, bez oporów, czyli po piętnastu latach e, znajomości gdzieś nie odzywaliśmy się do siebie. Zadzwoniłem to ze, z tych warsztatów, które mieliśmy razem, Darku, porządkuję numery. Porządkuję numery, Arek, e, inaczej, porządkuję numery. Chciałem sprawdzić, czy ten numer jeszcze jest aktualny, a z kim rozmawiam? No mówi Arek, pracowaliśmy razem i tak dalej. I ta historia taka, ten, no super, opowiedział mi co u niego i tak dalej, może byśmy się umówili na kawę. I tak się umawialiśmy na kawę, że od listopada teraz do lutego, to było kilka miesięcy, ale w końcu się umówiliśmy. I zaczęliśmy rozmawiać i ta kawa się trochę przedłużyła e, i to było ponad godzinę i ja jakby naprowadziłem go Bo on mi powiedział o sobie, że właściwie ma życie ułożone, że ma syna tam w Anglii i tak dalej, że ma mieszkanie. Pytałem się jego, czy wynajmuje. Nie, nie, on nie wynajmuje, bo on coś tam, coś tam. Ja mówię, słuchaj, a czy ty masz plan B? Nie? A on mówi, a co to znaczy? No bo wiesz, warto mieć jeszcze coś innego, co się robi, tak? On też jest jakby też w branży sprzedaży, pracuje i tak dalej. A co, a, a co lubisz robić i tak dalej? A no mówi, nie, nie interesują mnie żadne odkurzacze, M W A, on już to robił i tak dalej. Ja mówię, nie, nie, ja mówię o zupełnie czymś innym, a, i, a on mówi, ale co to jest? I później jak od, jak, jakby na odchodne powiedziałem mu, słuchaj, teraz nie ma czasu, nie mamy czasu, ale umówiliśmy się na kolejne spotkanie, tak, no jak będę w Chojnicach, to do ciebie zadzwonię, umówimy się na kawę i tak dalej. To słuchaj, to daj mi znać dwa dni wcześniej, wyślę ci materiał, obejrzyj go sobie i na tym spotkaniu, jeśli cię to zainteresuje, powiem ci więcej. Jeśli cię nie zainteresuje, to najwyżej wypijemy kawę, porozmawiamy o życiu i tyle. Dzisiaj to, co ja zauważyłem, to mi jakby łatwiej przychodzi rozmowa o tym niż kiedyś. Po prostu zadaję pytania, słucham i jakby skupiam się tylko na tych rzeczach, które interesują kogoś, tak? Jak rozmawiamy o produktach, mówię o kremach, nie, nie, kremy mnie nie interesują. Nie? Wiecie, po prostu nie naciskać. A propos używania produktów, nie ma żony, mogę głośno powiedzieć, mówi Misiek, weź mi zamów z, te, z Duo ten szampon, bo ja już wypróbowałam wszystkie i nie mogę rozczesać włosów, mam ten. I teraz, <laughs> i teraz a propos używania produktów, ja mówię, zobacz Misiek, w swoim sklepie nie zamawiasz, kupujesz ze stron, wydajesz jakieś kupę pieniędzy i tak do końca te włosy nie są takie, jakie ty chcesz i zobacz, nie? I teraz właśnie mam jej zamówić, aczkolwiek teraz nie, nie, nie jest dostępny szampon. Myślę, że za chwilę się pojawi. Natomiast to jest właśnie to. Używajmy i się odzywajmy, ale też jakby nie doceniamy tego, co mamy, tak, na co dzień, tak? Także taka, taka moja jakby inspiracja z tego tygodnia, ale też jakby, ja nie wiem, czy to łatwiej przychodzi, jak już ma się pewien, pewien taki mały sukces. Myślę, że to ja widzę po sobie, że ja nie mam oporów, słuchajcie, urodziny, znajoma, kiedyś się z nią spotkałem też tam po dwudziestu paru latach, już mam pretekst do tego, bo mi podziękowała za życzenia, żeby się spotkać na kolejną kawę i porozmawiać już, a wiem, jakie ma problemy zdrowotne, tak? Słuchajcie, także to tyle, no.
Ja wiesz co, Zbyszku?